No i fajnie, wiesz, się trzymamy, najważniejsze, wszyscy razem, wiesz, to jest... To się liczy, nie? Przede wszystkim.
No, jedna pasja, nie?
Jedna pasja, tak jest. No, knajpa jest moja, nie? No, ale...
Macie zawsze miejsce spotkań, nie?
Tak jest.
Ale macie, chciałem pochwalić wasz klimat, bo naprawdę jest fajnie w środku.
No. No tak, dla takich ludzi właśnie, wiesz, kurde, innych, nie?
A
Normalnych.
dla pasjonatów przede wszystkim.
Alternatywa, wiesz, od wszystkiego, nie? No i wiesz, każdy się naprawia, się, się siedzi przy tych motorach, kurwa, wiesz. Sama frajda.
A macie jakiś wspólny garaż, warsztat, jakiś kanał?
Nie, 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 nie mamy, nie? Tyle co tutaj, nie? Się spotykamy, tu mamy taki swój, wiesz, swoją miejscówkę. Tutaj mamy spotkania, obradujemy, wiesz, tam co, co dwa tygodnie.
Ja widziałem właśnie waszą stronę. Tam macie umieszczone jakieś e, zapowiedzi wyjazdów, nie?
Tak, tak, tak. No robimy zloty swoje, wiesz, robimy letni i zimowy zlot. Robimy przy blusie tą wioskę motocyklową, wiesz, cały czas coś tam się dzieje. Próbujemy kręcić cały czas, nie? Czy pomagamy w jakichś paradach? Ostatnio było na przykład tam y, przewodniczący Rady Miejskiej, nie?
Blokada.
Zapraszał nas na, wiesz, pomoc w blokadzie tam, kurwa, drogi, co było.
A, w sprawie obwodnicy, tak?
W sprawie obwodnicy, dokładnie. No i tak, wiesz, pojechaliśmy też całą ekipą, wiesz, zebraliśmy ludzi. Ale nie dojechało dużo, nie? Mieliśmy paradę motocyklową. No. Regularnie koncerty, wiesz, żeby było tam co dwa tygodnie, co tydzień jak się uda, czy jakieś imprezy takie w stylu y, reggae, nie? Też cały czas coś tam się staramy produkować.
A zauważyliście, że przychodzą do was y, różni ludzie, nie tylko motocykliści?
Tak, tak, tak. Różnie, różnie, dokładnie. Ale dużo jest, dużo jest takich motocyklistów, których, których w ogóle, wiesz, którzy są gdzieś tam siedzą w ukryciu, w ogóle nikt nie zna ich, nie?
Mhm.
I dużo jest takich ludzi, że przychodzą, wiesz, mówi, o ja mam taki, taki motor, nie? I tam, kurde, zaraz jest, wiesz, wymiana informacji.
Mhm.
I fajnie, no takich ludzi zapraszamy w ogóle do nas, nie? Do klubu, żeby...
Się dzielić tą pasję.
W tej chwili ile osób macie na tym okresie próbnym?
To znaczy, yy, teraz jedna osoba jest, nie? Na okresie próbnym. I w sumie już niedługo, bo minął rok.
A na czym taki okres polega? Próbny.
No, przy, przez rok czasu jesteś yy, tak jakby rekrutem i no jest po prostu się udzielasz, no jesteś nowy, się udzielasz, poznajemy cię tak jakby, nie?
Nowy, tak? Że ktoś nowy.
Młody, no. Jak wszędzie, czy na budowie, czy gdzieś, nie?
No, młody.
Jasne.
Dokładnie.
A to dość długo, rok czasu, nie?
Prospekt.
Rok to trochę dużo.
No ale to poznać człowieka, to szybciej go poznasz, jak z nim zamieszkasz przez miesiąc <laughs> prawie, nie?
Dużo. No. No tak. Ale przez rok, wiesz, jak robimy te imprezy, robimy spotkania, to się przyjeżdża, się poznaje, wiesz, jeździmy na, razem na imprezy gdzieś tam, wiesz. Coś w razie trzeba, no, coś w razie trzeba pomóc, to wiesz, to jest, no.
No widać, no, wszystko wychodzi, nie? U was.
Jak to wam wypływa logo klubu na swoje?
To logo klubu też sami, nie?
Macie jakieś...
Od na początku właśnie jak zakładaliśmy klub, to też były takie obrady, nie? I sporo czasu to trwało nawet, nie? Zanim wybraliśmy logo. Logo nam projektował taki chłopaczek z Ełku. On jest w ogóle, no, robi dziary, nie?
Mhm.
I to ma talent taki, kurwa, malarski. No. I on tam też nad tym siedział, nie? I zaprojektował to, wiesz, napisy.
Fajnie, zaczynał od chust y, dla wojska.
<laughs> No. Bez kitu, no tak.
Robił.
Ale to stara chyba nazwa jest.
A ja wiem.
Kiedyś na koncertach widziałem właśnie yy, na takich bluzach, katanach, nie? Te wyszyte niedźwiedzie.
No. Było w ogóle w Suwałkach klub hokejowy. <clears throat> Też chcieli się nazwać Niedźwiedzie Północy, nie? Ale tam zobaczyli, my trochę wcześniej się otworzyliśmy tak jakby, nie? Założyliśmy klub i oni właśnie, wiesz, wylukali, że jest taka nazwa i chyba mają teraz białe niedźwiedzie. No. Bardziej w sumie Polska to północny wschód jest, nie?
No tak.
Ale tak jakoś się nosi.
Ale kojarzy się Suwałki z północy, tak?
Tak jest.
Niedźwiedzie Południa chyba też tam coś kiedyś mi się rzuciło w oczy.
Są, są jakieś jeszcze też brunatne niedźwiedzie też są, ale to gdzieś w Rosji jest klub motocyklowy.
O.
No. To akurat ich te niedźwiedzie, nie? To co u nich.
Tak samo na przykład jak, jak jest rekrutacja, nie, do klubu, to też tak samo musi ciebie polecić ktoś z klubu, na przykład, nie? Nie tam byle kto, że ktoś chce, żeby był, czy chce być w klubie. To po prostu ktoś z klubu poleca tą osobę i wtedy...
Sądziłem, że u was w klubie jest tak z czterdzieści osób, wiesz.
Że więcej.
Może więcej.
To znaczy ci powiem, takich zaprzyjaźnionych, naprawdę bliskich ludzi jest dużo więcej.
Ale no właśnie.
Nie, nie każdy może nosić barwy, nie każdy chce, wiesz, być zobowiązany, bo to jednak jest jakaś tam jakieś zobowiązanie wobec całej reszty.
Mhm.
No i to na tym polega w sumie. Ale...
W sumie lepiej jedenaście osób zżytych ze sobą, zaprzyjaźnionych, niż czterdzieści, których byś, byś nie znał po prostu.
Dokładnie, dokładnie.
Tyle.
Jest dużo takich klubów, które przyjmują, wiesz, tak po prostu z pierwszej łapanki, nie?
Mhm.
I to też nie ma sensu, bo ludzie się nie znają w ogóle, kurwa, nie wiesz kto to jest, wiesz.
Mi nie ufają sobie.
No i nie ufają sobie też.
Trzy.
Koniec sierpnia.
Sierpnia.
dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty sierpień, nie?
To ponad miesiąc.
No, ponad miesiąc. Także wiesz, tam byśmy mogli się ugadać, byście mogli przyjechać tam sobie coś tam nakręcić, nie? I trochę wywiadów zrobić, bo wtedy jest dużo ludzi.
A gdzie będzie zlot?
W Garbasiu.
Mhm.
Zgadza się.
Tam w Stanicy Harcerskiej.
Ładne miejsce.
No, miejscówka jest fajna, nie?
Piękne.
I tam są koncerty, no, koncerty, fire showy.
Plaża, wypas. Nie będzie w tym roku.
Nie będzie? Co, wyjedziesz?
Chyba że z koniatem zagadasz.
A ty co?
A ja nie. Wrocław.
Co?
Nie ma.
Trasa jest.
Tak. Dobrze trafiliście. <laughs> Lepiej nie było można.
No, też kurwa.
No i wiesz, tam robimy koncerty i się zjeżdża wtedy dużo motor, motorów, nie?
Kawalerskie. Oj, dużo.
No. Tak około dwustu to zawsze, nie? Się przyjeżdża. To tam by można było, wiesz, pokręcić i zobaczyć, jaka jest atmosfera, nie? Poznać to wszystko.
Mhm. To nie pracuje, to wasza.
No, to nie pracuje, to wasza, dokładnie. Fajnie było, nie? Tak się nie trochę, ale wiesz, to było nie wiadomo. Ja tylko kurwa na palę to biegu trochę teraz, kurwa.